No witam Was serdecznie, oglądajcie do końca. Temat jest poważny. Jak nie wpakować się na minę? Otóż w 100% nigdy się tego nie da zrobić, bo nawet handlarz się potrafi wpakować na minę, ale pomijamy takie przypadki. Ok, jak kupujecie samochód używany, historia serwisowania to jest coś bardzo ważnego, żeby była ta historia. Może być auto z zagranicy, może być z polskiego salonu. Jeżeli ma historię serwisowania, szczególnie w ASO, jest potwierdzone, to już jest duży plus. Bezwypadkowość. Zawsze żądajcie od sprzedającego, żeby wpisał w protokół odbioru auto bezwypadkowe. Jeżeli twierdzi, że jest w oryginalnym lakierze, niech dopisze, że lakier oryginalny, że bezkolizyjny. Nie chce wpisać, znaczy, że kombinuje. To jest następna rzecz. Nigdy, przenigdy nie dajcie się namówić na kupno auta na tak zwanego Niemca. Nie ma takiej możliwości. Zawsze faktura, zawsze protokół odbioru. To, co jest wpisane w ogłoszeniu, chciejcie mieć wpisane w protokół odbioru. A tak w ogóle nie znacie się całkowicie, przyjedźcie z kimś, kto się zna. A najlepiej to przyjedźcie na Kamińskiego 30 w Krakowie, dostaniecie pewne, sprawdzone auta z gwarancją. Jak się coś będzie działo, macie gwarancję, zawsze pomożemy, możecie wrócić, liczyć na naszą pomoc. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.